Cześć, nazywam się Leszek, prowadzę blog Elektryczny Dom. Dzisiaj mamy taką sytuację, że mamy taką lampkę biurkową, tą najbardziej popularną i przepaliła nam się. Co robimy? Jak ją kupić, żarówkę do niej? No, najlepiej to wyciągnąć starą. No, tu pokazuję. Starą, czyli odkręcamy te trzy śrubki. Raz, dwa, trzy, wyciągamy starą. Ale jeżeli nie chcemy do sklepu nieść starej żarówki, co wtedy robimy? Tutaj, o, na odwrocie jest napis. Jaka żarówka? 20 W, G4, 12 V. 12 V stałego, maksymalnie 20 W. Tutaj mamy opis, ten przepisujemy z tej lampki na karteczkę i dajemy to sprzedawcy. On już będzie wiedział, jaka to jest lampka. Albo bierzemy całą, albo bierzemy i spisujemy ten opis. To jest do takich popularnych lampeczek biurkowych.